Krzyk uwięziony w moim gardle smakował jak miedź. Trzy dni temu chirurdzy wycięli nerkę z mojego ciała, żeby ratować życie mojego ojca. Dziś w nocy obudziłam się w kałuży zimnego potu, sięgając po jedyną rzecz, która czyniła tę agonię znośną. Butelka z opioidami zniknęła. Mój wózek inwalidzki przepadł. W mieszkaniu panowała cisza jak w grobie. Wlokłam swoje krwawiące szwy po drewnianej podłodze, centymetr po centymetrze, aż moje drżące palce znalazły telefon. Było powiadomienie z Instagrama od mojej siostry, Katarzyny. Lądowanie w Zakopanem. Tata wraca do zdrowia. Dzielszyn cud. Nie tylko zostawili mnie, żebym umierała sama w moim apartamencie, podczas gdy oni lecieli prywatnym samolotem na mój koszt. Katarzyna ukradła moje leki przeciwbólowe dla rozrywki. Nie zadzwoniłam na sto dwanaście. Nie zadzwoniłam do nich. Otworzyłam aplikację bankową funduszu rodzinnego i przez oślepiający ból w końcu się uśmiechnęłam. Jeśli kiedykolwiek podpaliłeś się, żeby ogrzać niewdzięcznych ludzi, powiedz mi w komentarzach, kiedy w końcu podałeś im popiół. Wczołgałam się na kanapę. Każdy centymetr ruchu wysyłał świeży impuls ognia przez mój bok. Nie marnowałam energii na szlochanie. Łzy są dla ludzi, którzy wciąż mają nadzieję, że rodzina może ich kochać. Miałam coś lepszego. Miałam hasło. Nazywam się Dagmara. Mam trzydzieści dwa lata. A mój ojciec, Robert, myśli, że jestem tylko nudną, posłuszną analityczką ryzyka. Dlatego tuż przed tym, jak wieźli go na salę operacyjną, żeby otrzymał moją nerkę, podpisał dokumenty czyniące mnie tymczasową powierniczką majątku rodzinnego. Potrzebował kogoś, kogo uważał za bezpiecznego do zarządzania księgami, gdy był pod narkozą. Myślał, że wręcza klucze wycieraczce. Zapomniał, że wycieraczki są pierwszą rzeczą, na którą stąpasz, wchodząc do domu. Otworzyłam laptopa. Ekran świecił w ciemności mojego salonu. Jedyne światło w świecie, który stał się bardzo zimny. Zalogowałam się do portalu funduszu. Saldo patrzyło na mnie. Liczba z tyloma zerami, że mogła wszystko naprawić lub zniszczyć. Pierwsze powiadomienie pojawiło się jak kartka z piekła. Transakcja oczekująca. Klub Zakopane, sto tysięcy złotych. Serwis kawioru i szampan rocznikowy. Pili butelki wina za tysiące złotych, świętując udaną operację, podczas gdy ja leżałam tutaj krwawiąc bez nawet aspiryny. Nie wahałam się. Nie załamywałam rąk, ani nie zastanawiałam się, czy jestem zbyt surowa. Kliknęłam transakcję. Wybrałam opcję nieautoryzowane oszustwo. Potwierdziłam. Algorytm banku zrobi resztę, natychmiast blokując kartę z powodu podejrzanej aktywności.
Następnie loty. Wyciągnęłam itinerarium. Bilety pierwszej klasy w obie strony dla trzech osób, bezzwrotne, chyba że anulowane przez właściciela konta. Zawiesiłam kursor nad przyciskiem anulowania rezerwacji. Moja ręka nie drżała. Kliknęłam. E-mail z potwierdzeniem przyszedł trzy sekundy później. Byli teraz uwięzieni w górskim kurorcie w szczycie sezonu bez drogi powrotnej i bez kart kredytowych. Ale nie skończyłam. Potrzebowałam gotówki i to natychmiast. Przeszłam do menedżera aktywów cyfrowych. Tam była duma i radość Katarzyny. Zupełnie nowy Range Rover na zamówienie, obecnie zaparkowany na długoterminowym parkingu prywatnego hangaru. Cyfrowy tytuł był na nazwę funduszu, co oznaczało, że był na moje nazwisko. Otworzyłam aplikację hurtownika na telefonie. Wprowadziłam W I N. Wybrałam natychmiastową sprzedaż awaryjną. Oferta wróciła czterdzieści procent poniżej wartości rynkowej. To była okropna transakcja finansowo, ale emocjonalnie idealna. Zaakceptowałam. Środki trafiły na główne konto natychmiast. Użyłam tych pieniędzy, żeby zamówić dwudziestoczterogodzinny zespół medyczny concierge. Nie zamierzałam tu umrzeć. Zapłaciłam za ekspresową obsługę. Pielęgniarka będzie u moich drzwi za dwadzieścia minut. Oparłam się o poduszki, oddychając przez ból. Mój telefon zabrzęczał. To nie był S M S. To był alert bezpieczeństwa z banku. Transakcja odrzucona. Klub Zakopane. Potem kolejna transakcja odrzucona. Wypożyczalnia Hertz. Potem trzecia. To była najpiękniejsza symfonia, jaką kiedykolwiek słyszałam. W restauracji, trzy tysiące kilometrów stąd, muzyka właśnie się zatrzymała. Kelner stał nad moim ojcem, trzymając czarną kartę, która teraz była tylko kawałkiem bezużytecznego plastiku. Zamknęłam oczy i czekałam na pielęgniarkę. Wojna się rozpoczęła. Dwanaście godzin później cisza została przerwana. Nie było grzecznego pukania, nie było brzęczenia domofonu. Było tylko gwałtowne trzaskanie wyważanych drzwi wejściowych. Siedziałam na wózku inwalidzkim przy przedpokoju, kroplówka klikała rytmicznie obok mnie. Prywatna pielęgniarka, którą wynajęłam, kobieta o imieniu Beata, która wyglądała, jakby mogła wyciskać ciężar własnego ciała, stanęła przede mną. Zostań z tyłu, warknęła. Ale intruzi nie byli włamywaczami. To była rodzina. Robert wszedł pierwszy. Wyglądał niechlujnie. Jego droga kurtka narciarska poplamiona brudem z podróży, twarz zaczerwieniona od przerażającej mieszanki wyczerpania i wściekłości napędzonej sterydami.
Katarzyna szła za nim, drżąc w cienkiej kaszmirowej bluzce, jej oczy dzikie i ciemne. Znaleźli drogę powrotną, prawdopodobnie wykorzystali awaryjną kartę do maksimum lub wymienili swoje zegarki. I nie przyszli przepraszać. Przyszli po swoje. Ty niewdzięczna mała, syknęła Katarzyna, omijając mojego ojca. Masz pojęcie, co zrobiłaś? Utknęliśmy w zamieci. Nie drgnęłam. Podniosłam teczkę manilową, spoczywającą na moich kolanach. Odwołuję fundusz, powiedziałam. Mój głos zachrypnięty, ale pewny. Likwiduję konta. Jesteście odcięci. Wszyscy wynoście się z mojego domu. Robert nie krzyczał, nie błagał, po prostu się zaśmiał. To był zimny, mokry dźwięk, od którego włosy stanęły mi dęba. Podszedł bliżej, patrząc na mnie w wózku inwalidzkim, jak na zepsute urządzenie, które zaraz wyrzuci. Myślisz, że rządzisz, Dagmara? Zapytał cicho. Myślisz, że ponieważ trzymałaś pióro przez pięć minut, posiadasz atrament? Odsunął się na bok i wskazał na otwarte drzwi. Dwóch umundurowanych policjantów weszło do mojego przedpokoju, ich ręce spoczywały na pasach. Pokój wydawał się kurczyć. Panowie oficerowie, powiedział Robert, jego głos natychmiast zmieniając się w drżący, złamany ton ofiary. To ona. To moja córka. Czekała, aż będę pod narkozą podczas ratującej życie operacji, żeby włamać się na moje konta. Kradnie moją tożsamość. Jest psychicznie niestabilna z powodu leków. To kłamstwo, powiedziałam, próbując wstać, ale ból pchnął mnie z powrotem. Jestem powierniczką, mam dokumenty. Katarzyna skoczyła do przodu, trzymając telefon z cyfrowym oświadczeniem. Groziła, że nas zabije, jeśli nie damy jej pieniędzy. Pojechaliśmy do Zakopanego, żeby się przed nią ukryć. Jest uzależniona. Spójrzcie na nią. Oficerowie spojrzeli na mnie, bladą, spocona, podłączoną do kroplówki, otoczoną butelkami tabletek. Nie widzieli ofiary. Widzieli ćpunkę, która okradła swojego starszego ojca. Proszę pani, wstać, rozkazał wyższy oficer. Nie mogę, wykrztusiłam. Właśnie miałam operację. Wstać. Ominęli logikę sporu cywilnego, ponieważ Robert zrzucił bombę atomową. Nadużycie finansowe wobec osoby starszej. W tym województwie było to przestępstwo umożliwiające natychmiastowe aresztowanie w celu ochrony seniora. Odłączyli moją kroplówkę. Wykręcili moje ręce do tyłu.
Metalowe kajdanki wbiły się w moją skórę, wysyłając białą błyskawicę przez moją ranę pooperacyjną. Sapnęłam. Łzy w końcu wyciekły z moich oczu, ale trzymałam wzrok na Robercie. Obserwował mnie z małym, zadowolonym uśmieszkiem. I w tym momencie mgła się rozwiała. Przypomniałam sobie, jak miałam dwanaście lat, siedząc na tylnym siedzeniu jego samochodu ze złamaną ręką, szlochając, podczas gdy on kończył służbową rozmowę. Powiedział mi wtedy: nie bądź samolubna, Dagmara. Ból jest mentalny. Świat nie zatrzymuje się, bo cierpisz. Zdałam sobie sprawę, że to nie była nagła zdrada. To był plan. Nie byłam dla niego córką. Byłam żywym inwentarzem. Byłam hodowana do żniw, trenowana do milczenia i uwarunkowana, by wierzyć, że moje cierpienie było ceną jego miłości. A teraz, gdy wziął organ, którego potrzebował, wyrzucał łuskę. Macie niewłaściwego przestępcę, wyszeptałam, gdy wyciągali mnie za drzwi. Katarzyna machała z drzwi, trzymając klucze do mojego mieszkania, które zgarnęła ze stołu. Nie martw się, siostro, zawołała. Popilnujemy miejsca, gdy cię nie będzie. Drzwi trzasnęły. Byłam krwawiąca, zakuta w kajdanki i sama w tylnej części radiowozu, podczas gdy mężczyzna żyjący z mojej nerki osiadł w moim domu. Tył radiowozu jest zaprojektowany, by odebrać ci człowieczeństwo. To twarde plastiki, zimny metal i zapach zatęchłego strachu. Nie ma klamek. Nie ma pasów bezpieczeństwa dla twojej wygody, tylko dla twojego powstrzymania. Za każdym razem, gdy samochód trafiał w dziurę, fala uderzeniowa podróżowała w górę mojego kręgosłupa i eksplodowała w moim lewym boku. Czułam się, jakby ktoś wyrywał szwy zardzewiałym hakiem. Przygryzłam wargę, aż poczułam żelazo, ale nie wydałam dźwięku. Wiedziałam, jak być cicho. Trenowałam do tego momentu całe życie. Ból nie był nowy. To była maszyna czasu. Nagle nie miałam trzydziestu dwóch lat w kajdankach. Miałam dwanaście lat, siedząc na tylnym siedzeniu Mercedesa mojego ojca. Moja lewa ręka była zgięta pod kątem, który sprawiał, że ludzie odwracali wzrok, pulsując gorącem, które przyprawiało mnie o mdłości. Spadłam z huśtawki w szkole. Szkolna pielęgniarka dzwoniła do mojego ojca trzy razy, zanim odebrał. Kiedy w końcu mnie odebrał, nie pojechał do szpitala. Pojechał do Domu Kultury. Katarzyna ma swoje solo za dwadzieścia minut, powiedział, sprawdzając zegarek w lusterku wstecznym. Nie możemy tego przegapić. To by ją załamało.
Tato, boli, jęknęłam, przyciskając ramię do piersi. Odwrócił się, jego oczy zimne i płaskie. Nie bądź samolubna, Dagmara. Ból jest mentalny. Świat nie zatrzymuje się, bo cierpisz. Załóż kurtkę, żeby nikt nie widział i siedź cicho. Więc siedziałam. Siedziałam w audytorium przez dwie godziny, pocąc się przez ubrania, obserwując Katarzynę wirującą w różowej spódniczce baletowej, podczas gdy moja kość promieniowa ocierała się o łokciową. Nauczyłam się lekcji dobrze. Katarzyna jest gwiazdą. Ja jestem publicznością. Jej radość jest niezbędna. Mój ból jest niedogodnością. Radiowóz skręcił ostro, uderzając moim ramieniem o drzwi. Sapnęłam, wspomnienie rozpływając się w obecnej agonii. Nie tylko mnie zaniedbywali. Oni mnie przygotowywali. Zdałam sobie sprawę z jasnością zimniejszą niż kajdanki, że mój ojciec nigdy nie patrzył na mnie i nie widział dziecka. Widział polisę ubezpieczeniową. Widział zapasowe koło. Widział magazyn części zamiennych, które mógł zebrać, gdy nadejdzie czas. Kiedy lekarz powiedział nam sześć miesięcy temu, że Robert potrzebuje nerki, nie zapytał mnie. Nie płakał. Nawet nie powiedział proszę. Po prostu spojrzał na mnie przez sterylne biurko i powiedział: cóż, jesteś zgodna. Oczywiście to nie była prośba. To była wypłata z konta, na które wpłacał dachem nad głową i jedzeniem przez trzy dekady. Myślał, że posiada aktywo. Spojrzałam na tył głowy oficera, oddzieloną ode mnie drucianą klatką. Myślał, że aresztował przestępcę. Myślał, że jestem chciwą córką, próbującą okraść chorego starego człowieka. Nie wiedział, że człowiek, którego chronił, zamienił własne dziecko w żywy inwentarz. Ale Robert popełnił błąd w obliczeniach. Myślał, że nauczenie mnie znoszenia bólu uczyni mnie posłuszną. Myślał, że zmuszanie mnie do czekania w samochodzie ze złamaną ręką złamie mojego ducha. Mylił się. Nie uczynił mnie słabą. Uczynił mnie niezniszczalną. Mogłam siedzieć w tym samochodzie krwawiąc i zakuta w kajdanki i nie złamałabym się, ponieważ wiedziałam coś, czego on nie wiedział. Macie niewłaściwego przestępcę, wyszeptałam do pustego powietrza. Oficer spojrzał na mnie w lusterko wsteczne, oczy lekceważące. Podgłośnił radio. Nie wiedział, że to nie ja byłam uwięziona w tym samochodzie. Prawdziwa pułapka została już zastawiona, a Robert szedł prosto w nią.
Pokój przesłuchań był betonowym pudełkiem zaprojektowanym, by sprawić, że czujesz się mały. Pachniał wybielaczem i starą kawą. Siedziałam na metalowym krześle, ręce przykute do stołu, mój oddech płytki, by uniknąć pociągania za szwy w moim boku. Przede mną stał papierowy kubek z wodą. Nie dotknęłam go. Nie zamierzałam dać im mojego D N A i z pewnością nie zamierzałam przyjąć gościnności od ludzi trzymających klucze do mojej klatki. Drzwi otworzyły się z ciężkim trzaskiem. Wszedł detektyw. Wyglądał, jakby nie spał od trzydziestu godzin. Jego krawat był luźny, oczy przekrwione, a niósł teczkę jak broń. Nie przedstawił się. Po prostu usiadł naprzeciwko mnie i rzucił stos zdjęć na stół. Były to ziarniste zdjęcia z kamer drogowych pokazujące Range Rovera Katarzyny ładowanego na lawetę. Kradzież mienia wielkiej wartości, powiedział płaskim głosem. Kradzież tożsamości, nadużycie wobec osoby starszej. Twój ojciec jest ukochanym filantropem w tym mieście, Dagmara. Wiesz, jak to wygląda, gdy jego uzależniona córka kradnie jego samochód, podczas gdy on dochodzi do siebie po operacji? Nie jestem uzależniona, powiedziałam. Mój głos ledwie słyszalny. Jestem dawcą nerki tydzień po operacji. Zignorował mnie i przesunął długopis przez stół. Oto rzeczywistość, powiedział. Twój ojciec jest zdruzgotany. Jeśli podpiszesz dokumenty przywracające mu dostęp do funduszu i zwrócisz pieniądze, poprosi prokuratora o łagodność. Chce cię w odwyku, terapii. To była klasyczna koercja. Izoluj, oskarż, a potem zaoferuj koło ratunkowe, które tak naprawdę jest pętlą. Podpisanie oznaczało przyznanie się. Ból w moim boku się nasilił, ale wyostrzył moje myślenie. To nie chodziło o sprawiedliwość. Chodziło o zatrzymanie przelewów, zanim się rozliczą. Był przestraszony. Nie sprawdziliście jeszcze mojego tła, prawda? Zapytałam. Prychnął. Jesteś bezrobotną córką żyjącą z rodzinnych pieniędzy. Nie, powiedziałam spokojnie. Jestem certyfikowanym analitykiem ryzyka śledczego. Badam oszustwa osób zamożnych. Jego wyraz twarzy się zmienił. Sprzedałam samochód jako tymczasowa powierniczka, kontynuowałam. To był amortyzujący się składnik aktywów. Każdy grosz poszedł na zabezpieczone escrow. Mam ślad papierowy. Pochyliłam się do przodu. Przesłuchujesz niewłaściwą osobę. To nie jest kradzież domowa. Stoisz na krawędzi federalnej sprawy RICO.
Powiedziałam mu, żeby zadzwonił do Wydziału Przestępstw Finansowych A B W, żeby powiedzieć im, że mam czarną księgę Fundacji Roberta Kowalskiego. Przez moment rozważał to. Potem drzwi się otworzyły. Marek Torn, rodzinny fikser, wszedł, a za nim mój ojciec Robert na wózku inwalidzkim grający rolę złamanego człowieka. Robert spojrzał na mnie z wyćwiczonym smutkiem. Och, Dagmara, mruknął. Leki sprawiają, że wyobrażasz sobie rzeczy. Kiedy pochylił się blisko, jego głos opadł. Masz na myśli dysk twardy w sejfie ściennym za twoim obrazem? Moja krew zamarła. Katarzyna jest w twoim mieszkaniu, wyszeptał. Zniszczyła wszystko. Mikrofalówka, wiertarka, popiół. Odwrócił się do detektywa. Nie ma żadnej księgi. Moja córka jest chora. Jeśli podpiszę fundusz z powrotem, nie wniosę oskarżenia. Detektyw stracił wiarę. Nie ma dowodów, powiedział. Zaaresztujcie ją, dodał Robert. Mam lot do Zakopanego. Gdy dokumenty przesuwały się w moją stronę, zaśmiałam się nisko i ostro. Zniszczyłeś laptop? Zapytałam. Na popiół, wyszeptał Robert. Dobrze, powiedziałam, bo dowody nie są na laptopie, są w tobie. Pokój zamilkł. Powiedziałam detektywowi prawdę. Schemat Ponziego na dwieście milionów złotych, organizacje charytatywne medyczne, firmy przykrywki, aktywne śledztwo prokuratury. Nie dałam mu nerki, żeby go uratować. Powiedziałam równo. Dałam ją, żeby utrzymać go przy życiu wystarczająco długo, by stanął przed sądem. Martwi ludzie nie płacą odszkodowań. Drzwi otworzyły się ponownie. Czterech agentów A B W weszło. Robert Kowalski, powiedział główny agent, jest pan aresztowany. Gdy zakuwali go, jego twarz zapadła się w przerażeniu. Zasadziłam życie w tobie, wyszeptałam, żeby wyrosło na wyrok więzienia. Później, sama w moim zniszczonym mieszkaniu, spłukałam leki przeciwbólowe. Nie potrzebowałam już znieczulenia. Blizna na moim boku pozostanie. Dobrze. To nie była rana. To był paragon. Czasami utrzymujesz swoich wrogów przy życiu wystarczająco długo, by obserwować, jak płoną.